Happy birthday, nasza piętnasta rocznica! Cześć, jedziemy właśnie.
Do kina z Olą.
Tak.
W ogóle dla jej znajomych.
To jest Ola. Jedziemy. A resztę dowiecie się później.
Wreszcie dowiecie się, jak Ola by się mogła dowiedzieć, nie?
I wreszcie mam kamerę, po tak długim czasie.
Kiedy woli?
I to się jeszcze dzisiaj zabrałam. Cześć. Otóż tak, bowiem właśnie teraz jedziemy sobie do... Co zrobiłaś? No dobra, to się wytnie. Od nowa. Dziś ten dzień, kiedy idziemy.
Czas idziemy.
Byłyśmy się na odbarwianiu odbytu, trochę bolało, ale nasz odbyt nareszcie jest, jest w kolorze skóry.
Betty Boo!
Teraz. Właśnie dzisiaj jest ten dzień. Zobaczymy, jak to będzie. Boję się, ona nie, ja tak. Będę się śmiać, głupkowa. Jesteśmy na miejscu.
Uh. Snapbacks and tattoos, snapbacks and tattoos, nice whips, fly chicks, all that, cause cash rules. Snapbacks and tattoos, snapbacks and tattoos, nice whips, fly chicks, all that, cause cash rules. Uh, show off your hats, show off your tats.